Hmm?
What do you think about the new iPad Pro?
A visit to apple dot com should be able to help you with that.
Okay. Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku programu Subiektywnie, programu, w którym rozmawiamy na tematy ważne i ważniejsze dotyczące smartfonów i tematów około smartfonowych. Dzisiaj na warsztat wjeżdża kilka tematów, kilka tematów, które pojawiły się na przełomie ostatnich kilku tygodni, które uważam, że warto jest poruszyć. Będą tematy związane z Apple, będą tematy związane z Huawei, no i oczywiście będą tematy związane z Xiaomi. Jeszcze tylko na początku przypomnę o organizowanym przeze mnie konkursie, który jest sponsorowany przeze mnie, w ramach którego do wygrania jest nowiutki Xiaomi Redmi Note osiem T. Jeżeli jesteście zainteresowani wzięciem udziału w tym konkursie, to nigdy nie pamiętam, pozostawiam link do filmu, w którym ten konkurs jest organizowany. A teraz przejdźmy do rzeczy, bo czas nas nagli. Przede wszystkim zacznijmy od tego najbardziej kontrowersyjnego tematu związanego z nowym, nowym iPadem Pro dwa tysiące dwadzieścia. Mianowicie ja, jak dobrze wiecie, jestem szczęśliwym, bo szczęśliwym od dwóch lat użytkownikiem iPada Pro tego z dwa tysiące osiemnastego roku i zastanawiałem się, przyznam, że zastanawiałem się, czy nie wymieniać tego iPada na tego nowego i doszedłem do wniosku, że na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent tego nie zrobię. Dlaczego? Już spieszę z wytłumaczeniem. Przede wszystkim nowy iPad Pro dwa tysiące dwadzieścia jest to lekka, ale to bardzo lekka modyfikacja względem tego dwuletniego iPada. I mam wrażenie, że więcej tutaj jest skoku na kasę i więcej jest tego trochę, nie bójmy się opowiedzieć, oszukiwania klientów, aniżeli faktycznych nowości. Jakie są różnice? Już spieszę z wytłumaczeniem. Pierwsza różnica to oczywiście skaner LiDAR, który jest przede wszystkim odpowiedzialny za skanowanie przestrzeni. Podejrzewam, że tego typu technologia może rozbujać się, ale to dopiero w kolejnych aktualizacjach, które zostaną zaimplementowane do iPad O S. Na ten moment nie jest to nie wiadomo jak wielka rewolucja. Jeżeli ktoś strzela zdjęcia iPadem, jeżeli są takie osoby, które lubią sobie strzelić fotkę tabletem, to faktycznie mamy jeszcze poprawiony aparat fotograficzny, mamy ultra szeroki kąt i jeżeli ktoś jest zainteresowany, ma to sens. Dla mnie to nie ma większego sensu, ponieważ tabletem po prostu zdjęć nie robię. Kolejna rzecz jest to podstawowa wersja gigabajtowa, mianowicie zamiast podstawowej wersji sześćdziesiąt cztery gigabajty mamy sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Oczywiście względem ostatnich dwóch lat przełożyło się to na wyższą cenę, bo zamiast, pamiętam, podstawowa wersja iPada Pro dwa tysiące osiemnaście był to wydatek rzędu trzech tysięcy siedmiuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, teraz jest to trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale największe kontrowersje wzbudził procesor i posłuchajcie, W tym iPadzie z dwa tysiące osiemnastego roku mamy procesor A dwanaście X. W tegorocznym iPadzie, czyli w iPadzie o dwa lata nowszym, mamy procesor A dwanaście Z. I jakie są różnice pomiędzy tym procesorem? Mianowicie sam procesor jest dokładnie taki sam i różnice w benchmarkach, jakie występują pomiędzy jednym i drugim urządzeniem, są znikome. Jednak jeżeli chodzi o zaimplementowanie układu graficznego, mamy tutaj dodatkowy rdzeń, mianowicie mamy ósmy rdzeń. Jednak okazuje się po testach, które zostały przeprowadzone, wychodzi na to, że w tym iPadzie, w iPadzie z dwa tysiące osiemnastego roku ten rdzeń też się znajduje, natomiast jest zablokowany. Co zrobiło Apple? Zamiast tworzyć nowy procesor, zamiast implementując nową technologię, która uważam, że po prostu nie była potrzebna, bo po dwóch latach ten procesor jest w dalszym ciągu niesamowicie szybki, po prostu odblokowano dodatkowy rdzeń. Krótko mówiąc, płacimy za coś, co faktycznie jest w dwuletnim urządzeniu. I to moim zdaniem jest słabe, bardzo słabe. I ściema względem klientów, bo sprzedają nowe urządzenie, które de facto jest urządzeniem starym, jakkolwiek by to nie nazwać. I to nie jest fair i uważam, że tego typu zagrywki nie powinny być stosowane w przyszłości. Krótko mówiąc, jeżeli tablet pojawi się w x kom, najprawdopodobniej przygotuję dla Was recenzję. Jednak ja prywatnie swojego iPada z dwa tysiące osiemnastego roku po prostu nie zmienię. Wraz z nowym iPadem pojawiła się również nowa klawiatura. Nowa klawiatura, która się nazywa po prostu u Apple Magic Keyboard i jest to opcjonalna klawiatura, którą możemy dokupić nawet do tego starszego modelu. No, z racji konstrukcji i wyglądu jest to dokładnie takie samo urządzenie, które różni się obiektywem aparatu. Jest to klawiatura, która ma również zaimplementowany gładzik, która ma zmienić sposób użytkowania iPada. Czy tak będzie, nie wiemy. Z tego co kojarzę, nowa klawiatura powinna się pojawić dopiero w sprzedaży w maju, więc jeszcze te plus minus półtora, dwa miesiące musimy odczekać. Nie wiem, czy ją kupię, jednak chciałbym też przygotować osobny materiał tylko ze względu na jedną rzecz. Mianowicie klawiatura w podstawowej wersji do iPada jedenastocalowego kosztuje tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Krótko mówiąc, jest to cena, w ramach której możemy kupić przyzwoity tablet, poprawnego laptopa do takich normalnych, codziennych zajęć oraz przyzwoity smartfon klasy średniej. Czy klawiatura jest warta takiej ogromnej kwoty? Znaczy już teraz mogę powiedzieć, takiej ogromnej kwoty żadna klawiatura nie jest warta, jednak mimo wszystko spodziewajcie się, jak tylko pojawi się w sprzedaży, spodziewajcie się takiego materiału poświęconemu temu akcesorium do nowych iPadów. No dobrze, kolejny temat jest to temat związany z nowym Apple Watchem, ale nie Apple Watchem serii szóstej, który najprawdopodobniej w tym roku się pojawi, a Apple Watchem serii siódmej. Mianowicie pojawiły się informacje, jakoby w nowym Apple Watchu powrócił do łask skaner odcisków palców.
Touch I D. Jak faktycznie będzie, jak to będzie wyglądać? Jedni mówią, że ten skaner będzie zaszyty w koronce, drudzy natomiast wspominają, że będzie to skaner zaimplementowany na wzór wszystkich smartfonów z Androidem pod taflą szkła. Jak będzie, przekonamy się najprawdopodobniej w ciągu dopiero najbliższych dwóch lat, bo w Apple Watchu serii szóstej, który najprawdopodobniej pojawi się w tym roku, takich zmian nie znajdziemy. Dla osób, które oczekują, jeżeli są takie osoby, które oczekują taniego iPhone'a, w dalszym ciągu czekamy na jakiekolwiek szersze informacje dotyczące nowego iPhone'a, mianowicie iPhone'a dziewięć oraz dziewięć plus. Krótko mówiąc, konstrukcyjnie będzie to iPhone osiem oraz osiem plus, po prostu w przyzwoitej cenie, w podstawowej cenie, przyzwoitej jak na Apple, dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć złotych. Mam nadzieję, że z perspektywy najbliższych tygodni, miesięcy się to zmieni i Apple być może po cichu, tak jak to zrobiło z nowymi iPadami czy MacBookami Air, wprowadzi również do sprzedaży nowej iPhone. W zeszłym tygodniu swoją premierę miał Huawei P czterdzieści oraz P czterdzieści Pro. Nie wiem, te nazewnictwa zaczynają być dla mnie dosyć, e, szalone. Wiem, że niektórzy już youtuberzy przygotowali dla Was pierwsze wrażenia. Ja na swój egzemplarz testowy w dalszym ciągu czekam. Nie śpieszy mi się. E, przygotuję materiał w momencie, kiedy będzie gotowy. Najprawdopodobniej zacznę od porównania P czterdzieści Pro wraz z P cztery, P trzydzieści Pro, żeby zobaczyć, jakie różnice pomiędzy tymi urządzeniami następują i czy warto w ogóle jest przesiadać się z moim zdaniem bardzo dobrego P trzydzieści Pro na P czterdzieści Pro. Ceny na ten moment nie są zachęcające, biorąc pod uwagę te ceny, jakie poznaliśmy związane z P czterdzieści Lite oraz P czterdzieści Lite E. Tamte ceny były naprawdę niewielkie, początkowo sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych oraz dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. P czterdzieści jest to wydatek rzędu trzech tysięcy złotych, P czterdzieści Pro jest to cztery tysiące dwieście złotych, zatem nie są to kwoty małe, biorąc pod uwagę obecną sytuację Huawei'a. Kolejny temat to kontrowersje, jakie wzbudziły ceny, europejskie ceny Xiaomi Mi dziesięć oraz Mi dziesięć Pro. Krótko mówiąc, ceny jak na Xiaomi są po prostu duże i przyznam szczerze, że oczekiwałem, że w pewnym momencie Xiaomi zacznie podwyższać ceny, tak jak jeszcze parę lat temu zaczął robić to Huawei. Mi dziesięć jest oficjalnie, jeżeli chodzi o ceny europejskie, jest w cenie P czterdzieści, a Mi dziesięć Pro jest w cenie P czterdzieści Pro, mianowicie siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć euro oraz dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jakie będą ceny polskie? Już jutro najprawdopodobniej dowiemy się, jak to wygląda, ponieważ trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku ma się odbyć premiera nowych Xiaomi w Polsce. Jak dobrze wiemy, też niedawno zostały zaprezentowane nowe, dużo tańsze Xiaomi, mianowicie z tej podmarki Redmi, Redmi Note dziewięć Pro, Redmi Note dziewięć Max. Oczywiście jeszcze ten rebranding skierowany na Europę, mianowicie Redmi Note dziewięć S. Krótko mówiąc, jest to po prostu europejski odpowiednik Redmi Note dziewięć Pro. Przepraszam, ale tych nazewnictw od Xiaomi jest tak dużo, że zaczynam się powoli gubić. W zeszłym roku mocno wychwalałem Redmi Note osiem T, Redmi Note osiem Pro i mam nadzieję, że w tym roku to samo będę mógł powiedzieć o linii Redmi Note dziewięć. Kilka informacji, jakie pojawiły się na temat nowych Mi dziesięć, to nie tylko Mi dziesięć i Mi dziesięć Pro, ale również i najprawdopodobniej mający premierę w maju Mi dziesięć Lite. Trochę okrojona wersja flagowej Mi dziesięć, jednak różnica cenowa ma być spora. siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć euro zamiast dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro, biorąc pod uwagę wersję Pro. Mi dziesięć Lite ma być dostępny w cenie zaledwie trzystu czterdziestu dziewięciu euro. Zatem cena wydaje się spoko. Jakie to będzie miało przełożenie na komponenty i co faktycznie Mi dziesięć Lite sobą zaprezentuje, na to będziemy musieli poczekać jeszcze te półtora, dwa miesiące. No dobrze, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. W tym tygodniu na kanale powinniście spodziewać się jeszcze recenzji jednego laptopa. Lubię sobie po prostu od czasu do czasu zrobić odskocznię od smartfonów, bo tak jak dobrze wiecie, ten rynek ostatnio staje się trochę nudny. Powinno się pojawić już wcześniej wspominane porównanie P czterdzieści Pro z P trzydzieści Pro oraz być może jakieś tam pierwsze wrażenia, być może jakiś tam pierwszy materiał związany z Mi dziesięć. No dobra, dziękuję serdecznie za poświęcenie tych kilku minut na obejrzenie tego materiału. Widzimy się za parę dni. Pozdrawiam serdecznie. See ya!